Jeśli mnie dobrze słychać, daj znać. Oczywiście zostaw tutaj łapeczkę do góry. No bardzo często spotykam się z takimi sytuacjami, gdzie moi kursanci mówią mi na konsultacji: Krzysiek, ona mi o tym nie powiedziała. Skupimy się dzisiaj na tym temacie, dlatego jeśli Ciebie to interesuje, daj znać, zostaw łapeczkę do góry. Do jutra do północy pakiet 17 moich kursów możesz pobrać 70% taniej. Polecam, świetna wiedza, która działa, wpływa na kobiety. Promocja.uwodzeniewdzień.pl. Pobierz sobie tutaj ten materiał i naprawdę będziesz zaskoczony, jak kobiety pozytywnie zaczną na ciebie reagować. Oczywiście, jeśli masz do mnie jakieś pytania, chciałbyś na szkolenie z podrywu, z relacji przyjechać, pisz na maila, podeślij mi swój numer telefonu, pomogę Ci w tym temacie też krok po kroku. frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Tutaj warto się też do mnie zgłosić, jeśli potrzebujesz dużo więcej wiedzy na ten temat. Słuchajcie, problem jest spory, bo musisz to z góry założyć, że kobieta ci nie powie wszystkiego o swojej przeszłości. Facetom się często wydaje, całuje się ze mną, jest ze mną blisko, to mi powie o wszystkim, jest otwarta. No, jesteś często zapatrzony w tą kobietę i faktycznie tobie się może wydawać, że ta kobieta jest otwarta, że ta kobieta jest całkiem twoja, tylko że ja już dawno zauważyłem, że kobiety są na tyle sprytne, że nie chcą całej prawdy ujawnić facetowi, tym bardziej tej prawdy, która dobitnie mówi o tym, że jest to kobieta, która ma coś do ukrycia. Więc zwróć uwagę na momenty, w których się ona zacina, w których mówi, a może ci tego nie powiem, no nie wiem, czy ci o tym powiedzieć, albo chyba na ten temat nie porozmawiamy, bo na tej podstawie widać, że coś tutaj jest nie tak, że ta kobieta wcale nie reaguje na ciebie dobrze. Wyciągnij sobie z tego wnioski. Bardzo często widziałem tego typu sytuacje i niestety, kiedy widzisz, że ona, ty zadasz jakieś pytanie, ona unika odpowiedzi na to pytanie albo coś tam odpowiada jakoś, wiesz, krótko, wymijająco, to widać, że jednak coś tam było jeszcze, coś tam się jeszcze wydarzyło w jej życiu, a nie do końca ona chce ci o tym powiedzieć. I to oczywiście lepiej zawsze obserwować emocje kobiety, jej stan emocjonalny, jej mimikę twarzy. Na tej podstawie będziesz w stanie ocenić, kim jest ta kobieta i czy warto się z nią spotykać na dłuższą metę, czy warto się o wiele bardziej zaangażować w tą relację. Wyciągnij z tego wnioski, bo to może być dla ciebie bardzo istotna informacja, której kompletnie nie rozumiesz. Oczywiście, jeśli te treści, informacje są dla Ciebie przydatne, warto dać znać. Także nie licz na to, że wszystkiego się dowiesz. Oczywiście, jeśli ona sama swobodnie o czymś opowiada, to powinieneś tak połączyć fakty, żeby zrozumieć, że coś tam się niedobrego w jej życiu wydarzyło. Czasami niektóre kobiety mogą powiedzieć, no było ostatnio nie tak dobrze i ty już widzisz na tej podstawie, że ona może mieć jakieś problemy z emocjami, ze stabilnością emocjonalną po rozstaniu, więc warto oczywiście wtedy uważać, bo można się tutaj poparzyć. Bardzo często zauważcie, że tutaj wielu chłopaków pisze, poznałem dziewczynę po rozstaniu, jest z nią cudownie, Krzysiek, co teraz, czy to się utrzyma i zaangażowanie. No i często problem polega na tym, że ta kobieta cię traktuje jak pocieszyciela i wcale długofalowo może nie być tobą zainteresowana, więc też musisz to brać pod uwagę. W innym wypadku będą się pojawiać tutaj całkiem spore problemy, których ty nie rozumiesz. Zostaw łapeczkę do góry, jeśli się ze mną zgadzasz, jeśli też to zauważyłeś, ale można też dziewczynę podpuścić, żeby sprawdzić, czy ona mówi prawdę. I tutaj czasami można taką metodę użyć, gdzie ty zablefujesz i powiesz jej, no to chyba już teraz wiem, że coś chyba niedobrego się wydarzyło wcześniej w twoim życiu. Widzisz, jeśli ona zauważyła, że ty to wyczułeś, to czasami prędzej się otworzy. Czasami ci też powie o wiele więcej na ten temat. Także czasami myślę, że takie podejście warto wykorzystać, bo tutaj dzięki temu też kobieta się może bardziej otworzyć. Zresztą no, kobiety się bardziej otwierają na taką rozmowę o tym, co było, kiedy ty jesteś otwarty, więc jak ty jesteś zamknięty, za mało mówisz o sobie, no to ona też się może nie otworzyć, no bo siłą rzeczy poczuje, ten mężczyzna nie powie mi wszystkiego, nie mówi mi wszystkiego, chyba on mi nie ufa, nie wierzy i tak dalej, więc wyciągnij z tego wnioski i po prostu poukładaj sobie to odpowiednio w głowie, bo inaczej, no, może ci się wydawać, że trafiłeś na fajną dziewczynę, a ona to jest po przejściach, rozstała się z byłym, miała z nim problemy i teraz niestety będziesz bardzo źle traktowany jako mężczyzna z uwagi na to, że też nie postarałeś się wystarczająco zrozumieć jej przeszłości i wypracować w stosunku do niej odpowiedniego nastawienia. No tutaj oczywiście też polecam siebie, <laughs> moje konsultacje, zawsze możesz do mnie napisać, mogę ci pomóc w twojej relacji, w twoim związku. Pisz na maila frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Teraz też na szkolenie z podrywu z relacji możesz przyjechać i tego wszystkiego, o czym mówię, nauczyć się w praktyce. Natomiast do jutra do północy pakiet 17 kursów, 70% taniej. Zachęcam do skorzystania. Bardzo wartościowa wiedza.
która powoduje, że kobiety będą się angażować w relacje o wiele bardziej. Promocja.uwodzeniewdzień.pl. Jeśli dziewczyna mi odmawia spotkania, co mam zrobić? No co masz robić? Masz się prosić o kolejne? Nic nie rób. Po prostu zostaw to tak, jak jest. Jak już przesadziłeś i pisałeś do niej, dlaczego tak robi, no to ona cię może jest nie robić nic. Się tak zachowywać, jak ciebie by to w ogóle nie ruszało, jakby to na tobie w ogóle wrażenia nie robiło. W ten sposób też kobieta zauważy, że ty jesteś facetem, który nie będzie za nią biegał, który nie będzie się o nią starał, który nie będzie chciał o nią zabiegać i właśnie być może sama się do ciebie zwróci po jakimś czasie, że ją olałeś i to ona się powinna bardziej zaangażować. Także wiecie, no, dlaczego ty chcesz się pojawiać w jej życiu tam, gdzie ona ciebie nie chce? Generalnie to jest bardzo częsty problem, bo jak już poznajecie fajną dziewczynę, a ona mówi: nie mam czasu się spotkać, może już się tam nie zobaczymy, może dam ci znać, kiedy będę miała czas, to ty jej się niepotrzebnie narzucasz i ta kobieta zaczyna cię dystansować lub zaczyna cię źle traktować, no i potem masz wrażenie, że niestety nic dobrego z tego nie wyszło, no ale jak miało coś dobrego z tego wyjść, skoro, zauważ, ona ci już powiedziała, zasugerowała, że tego tak naprawdę no nie czuje, albo że nie teraz, nie ma czasu. I często to jest test dziewczyny na to, czy ty będziesz za nią latał, czy zaproponujesz kolejne spotkanie. Oczywiście, jeśli wyskoczysz z taką propozycją i będziesz zbyt nachalny, no to podejrzewam, że no, pojawią się dalsze trudności. Także Michał, zrób jej okres testowy, zostaw ją w spokoju na 2 tygodnie, zobacz, czy będzie pisać. To jest chyba najrozsądniejsze, ale tak jak mówię, no nie znam całej sytuacji. Gdybyś mi całą historię przedstawił, to bym ci pomógł i byśmy też lepiej tutaj zrozumieli twoją sytuację. Co jeszcze? Więc to są tego typu tematy. Ja się bardzo nie lubię narzucać kobietom i jeśli ona mi mówi: nie pisz do mnie więcej, dzisiaj to już się do mnie nie odzywaj, okej, nie będę się odzywał, okej, nie będę do ciebie pisał. I sobie czekam, tak? Wie, kogo straciła, więc wiem, że napisze. Takie podejście też ci da luz. Jeśli ty zauważysz, że te kobiety o wiele bardziej się starają, piszą do ciebie, angażują się w relacje, krok po kroku, próbują zwracać twoją uwagę, relacje będą oczywiście krok po kroku rozwijać się coraz lepiej, z uwagi na to, że ty jako mężczyzna no masz tą postawę, która w silny sposób angażuje kobiety. Wyciągnij sobie z tego wnioski. Bardzo ważna wiedza, której często nie rozumie większość facetów, a jednak to wpływa w niesamowity sposób na relacje z kobietami. Jeśli potrafisz to zrozumieć, jeśli potrafisz to wszystko odpowiednio przepracować, to też możesz zacząć osiągać dużo więcej w każdej sytuacji z dziewczyną i właśnie ci to polecam, tak? Daj znać, co na ten temat myślisz, jakie masz do tego też podejście, a ja będę starał się też tutaj po kolei odpowiadać na wasze pytania na czacie, więc jeśli masz do mnie jakieś pytania, jak najbardziej zapraszam, skomentuj, napisz, co cię ciekawi jeszcze na tematy, które poruszamy. No to oczywiście, no, bo tylko faceci są tacy naiwni, że jak poznają dziewczynę i jej będą opowiadać i się spowiadać na temat swojej przeszłości, myślą, że ona ich pokocha i traktujesz tą kobietę jak terapeutkę swoją. To tak nie działa. Jak się będziesz wyżalał i tutaj męczył bułę, że miałeś ciężko w życiu i tak dalej, uwierz mi, ona będzie chciała od ciebie uciec. Dużo lepiej na tym wyjdziesz, jeśli jako mężczyzna pokażesz jej wyższą wartość w interakcji, jeśli będziesz potrafił uśmiechać się do niej, żartować z nią, flirtować. Wiesz, ona o wiele bardziej zauważy, że jesteś warty uwagi i warto spędzać z tobą czas. Wyciągnij z tego w bardzo wielu sytuacjach macie z tym problem i zauważyłem, że niekiedy no, potraficie stracić kobietę z uwagi na to, że zbyt bardzo próbujecie zabiegać jej uwagę, zbyt bardzo próbujesz proponować jej kolejne i kolejne spotkanie. Czasami dużo lepszą strategią jest sobie poczekać, nie odpisała, to sobie poczekaj, zobaczymy, co zrobi. Tak dzisiaj to omawiałem w tym filmie rano, polecam obejrzeć na kanale. Poczekaj sobie. Dlaczego ty się tak spieszysz? Już musisz jej kolejne spotkanie proponować, opanuj swoje emocje. Ja wam często o tym mówię. Jak ważna jest kontrola emocji w relacjach z kobietami, w uwodzeniu. Wam się często wydaje, ona mi nie odpisała, złożyłem jej kolejną propozycję. Może ją osaczasz, może ona wyczuwa, że ty za bardzo chcesz się z nią spotykać, ona nie jest pewna tego, bo nie poczuła do ciebie wystarczająco silnych emocji. Powodów może być sporo. To jest tak samo, jak pomagam facetom naprawiać związki, odzyskiwać kobiety. Weźcie pod uwagę, że w tego typu relacjach jest dużo problemów, które często rozwiązuję.
I pomagam oczywiście też w odpowiedni sposób wpływać na kobiety, stosując tego typu mechanizmy, jak tutaj opisuję, także polecam też to wszystko wykorzystać, bo cała ta wiedza działa i daje potężne efekty, rezultaty. Pisz do mnie na frywolny@uwodzeniewdzień.pl i podeślij mi swój numer telefonu. Pogadamy dużo więcej na ten temat, zrozumiesz, jakie też błędy popełniasz. Prywatnie też prowadzę szkolenia, konsultacje, na których pomagam to wszystko, całą tą atrakcyjność sobie przy kobietach wypracować. Prawdopodobnie od przyszłego tygodnia, od poniedziałku będzie premiera mojego najnowszego kursu też, Sekrety atrakcyjnego wizerunku 2.0, gdzie pokazuję, jak się ubierać, jak emanować atrakcyjnym wizerunkiem przy kobietach. Słuchajcie, materiał przebija to wszystko, co było na ten temat do tej pory, także mogę się pochwalić, bo kończę nagrywać, że będzie znowu przełom w twoim życiu, jak to wiedzę zastosujesz, także czekaj uważnie na premierę. Podszedłem ostatnio do dziewczyny na ulicy i jej powiedziałem, że muszę jej zdradzić tajemnicę, zrobiła wielkie oczy i powiedziałem, mam na imię Kamil. I ona się roześmiała. No właśnie, bo jesteś niepoważny, bo jesteś dla niej ekscytujący emocjonalnie. To często też będzie oczywiście przyciągać uwagę kobiet. Jeśli ty to rozumiesz, potrafisz taką wiedzę wykorzystywać w praktyce, to właśnie wtedy będą się też pojawiać o wiele lepsze efekty, rezultaty. Wyciągnij sobie z tego wnioski. Jak chcesz się dużo więcej ode mnie dowiedzieć, wiesz, gdzie pisać. Także ona ci nie powie na początku, nie będzie bawić się w to, że jesteś jej terapeutą, chociaż niektóre kobiety, jak ci się użalają szczerze, to tylko wtedy, kiedy nie jesteś dla nich atrakcyjny, więc jak ona ci się zwierza z problemu z facetem, wiesz co, najczęściej to oznacza, że ty jej się nie podobasz. Bo jakbyś jej się podobał, powiem szczerze, może być tak, że ona ci w ogóle tego nie będzie opowiadać, bo będzie się bała, że straci w twoich oczach i kobiety o wiele bardziej ważą słowa. Jak kobiecie nie zależy na facecie, to ci nawet będzie opowiadać, że puszcza bąki w toalecie, czy że ma okres i będzie miała wyjebane na to, co ty myślisz. Różne nawet jakieś obrzydliwe tematy ci będzie przedstawiać, ale jak jej zależy na tobie, oj, to ona się będzie wstydzić, to ona będzie udawać, że takich tematów nie porusza. Właśnie dlatego, żeby przyciągnąć oczywiście twoją uwagę, więc też powinniście z tego sobie sensowne wnioski wyciągnąć, bo zauważyłem, że wielu facetów tego nie rozumie, tak? A potem się okazuje, że kobieta ukrywa przed tobą tajemnicę, nie mówi ci wprost tego, co czuje i pojawiają się te trudne historie, o których tutaj mówimy cały czas. Także no na pewno kobieta nie powinna być twoją terapeutką. Jeśli ty jej się zwierzasz ze swoich problemów w życiu, chcesz z nią rozmawiać o tym, co w pracy ciężkiego się wydarzyło, no automatycznie osłabiasz tą aurę emocjonalną pomiędzy wami. Automatycznie cała relacja zmierza w złym kierunku. Automatycznie dochodzi do sytuacji, gdzie ona nie będzie potrafiła poczuć tego samego do ciebie. Dlatego, drogi kolego, wyciągnij sobie z tego wnioski, inaczej cała relacja z kobietą może w zły sposób się ułożyć, jeśli ona tego nie zrozumie, nie poczuje i pojawią się te wszystkie problemy, o których tutaj niestety no, mówimy, rozmawiamy. Polecam sobie z tego wnioski wyciągnąć. Oczywiście w tym temacie zawsze warto też do mnie napisać na maila, podeślij mi swój numer telefonu, dowiesz się dużo więcej, jeśli masz jakiś duży problem w relacji. A jak jesteś załamany swoimi związkami, relacjami, przyjdź na moje szkolenie z podrywu, z uwodzenia, naucz się, jak angażować kobiety w znajomości. Pisz do mnie na frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Podeślij mi swój numer telefonu. Przyjdź sobie na takie szkolenie z podrywu, z uwodzenia na ulicy. Szybko zaczniesz poznawać przepiękne kobiety i życie będzie zupełnie inaczej smakować. Wiesz co, ja bym nawet jej nie pisał, jak ty tutaj sugerujesz, że następnym razem, jak odmawia spotkanie, tylko w ogóle bym nic nie odpisywał. Bo wtedy one się zastanawiają, czy czegoś źle nie zrobiły, czy ty dalej jesteś zainteresowany. Także tutaj też trzeba do tego tematu, zauważcie, podejść w odpowiedni sposób. Inaczej kobieta nie będzie się w pełni angażować w związek, w relację, w znajomość. Wyciągnij sobie z tego wnioski. W innym wypadku ciężko ci może być zdobyć kobietę, która ci się podoba, zainteresować się sobą, wciągnąć do relacji. I ty nie znasz tych sztuczek, tych mechanizmów, o których ja mówię, no to cały czas możesz mieć problemy, popełniać błędy, o których tutaj mówimy i będziesz jeszcze zdziwiony, dlaczego one dobrze nie reagują. Nie reagują dlatego dobrze, że ty jako facet nie wiesz, jak na te kobiety wpływać, jak na nie oddziaływać i przez to już pojawiają się te problemy. Wyciągnij sobie z tego wnioski. Ja to też odbieram z tej perspektywy, że jak kobieta odmawia spotkania, no to nie będę ją prosił o kolejne, to nie będę do niej wypisywał, to nie będę się o nią starał. Dlaczego? Powiem wprost, nie mam na to czasu, nie chce mi się jej prosić, nie mam zamiaru jej prosić. Uważam, że to jest jej problem. Jeśli kobieta ma takie podejście, no to powinna zastanowić się nad sobą, powinna przemyśleć swoje postępowanie.
W innym wypadku może się okazać, że przecież dochodzi do sytuacji, gdzie ty jako mężczyzna zbyt bardzo próbujesz tutaj, wiesz, zrozumieć jej problemy psychiczne, no i za bardzo się poświęcasz dla tej relacji, zbyt bardzo się w to wszystko angażujesz. I oczywiście to do niczego dobrego nie prowadzi, pamiętaj o tym. Już wielu facetów starało się dla kobiety, zmieniało się dla kobiety i niestety w wielu aspektach relacji też kobieta tego typu podejście będzie traktować jako słabość. Jakie jeszcze macie przemyślenia? Co was dokładnie interesuje? Tak jak mówię, no, dużo więcej konkretów znajdziesz w moich pełnych materiałach. Pakiet 17 kursów, 70% taniej do jutra do północy jeszcze, także polecam sobie pobrać te wszystkie materiały taniej. Wiedza jest rewelacyjna. Promocja.uwodzeniewdzień.pl. Wejdź sobie w tego linka, przetestuj tą wiedzę, zauważysz, jak kobiety o wiele lepiej na ciebie reagują, jak o wiele bardziej się wkręcają w relacje, w znajomości i dzięki temu też pojawią się dużo lepsze efekty, rezultaty. Także polecam, bo bez właściwej edukacji, no to jak ty masz się zmienić? Jak ty masz pójść do przodu w relacjach, nie? Jak one tak grają, to grać. Dlatego często facetom tłumaczę, bo jest wielu takich mężczyzn, którzy sobie myślą, będę szczery wobec dziewczyny i będę miły i będzie okej. To tak nie działa. No, kobiety dużo bardziej manipulują relacją jak faceci. Wam się wydaje, że chcecie się dogadać, żeby był spokój. Niektóre kobiety celowo próbują was zdystansować, odrzucić, zniechęcić, przetestować, co ty zrobisz, jak ty się zachowasz. Wiesz, tylko po to, żeby potem cieszyć się tym, jak ty bardzo za nią latasz, czy się o nią starasz. No to jest typowo narcystyczne zachowanie, ale kobieta się oczywiście wtedy czuje dumna, bo kolejny mężczyzna za nią biega. Czy ty powinieneś się na to zgadzać? Czy dla ciebie to jest korzystne? No nie wiem. Wydaje mi się, że jako mężczyzna bardziej się powinieneś szanować. W innym wypadku będziesz po prostu dla tej kobiety marionetką. Zacięło. To niedobrze. A słychać teraz? Chociaż z rana niby nie zacinało. Jest okej. Czy uważasz, że mieszkanie z rodzicami w wieku 25 lat... Słuchaj, jak najszybciej wyprowadź się od rodziców, znajdź pracę, bądź samodzielny. Wojtek napisał, że słychać nawet w Norwegii. <laughs> No to się cieszę. Więc słuchajcie, Nie róbcie z kobiety terapeutki, nie traktujcie jej tak. Tak samo jak masz takie pomocne nastawienie do kobiet, że chcesz im pomagać w życiu, bo jest ci żal tej dziewczyny, ona cię wyniszczy psychicznie. Musisz być skoncentrowany na tym, co ty od niej chcesz dostać, na swoim egoizmie i wtedy masz szansę na sukces, o ile oczywiście też tą kobietę poprowadzisz w odpowiedni sposób. No i niestety większość facetów chce pójść na skróty, podryw w internecie, oj, znajdę jakąś dziewczynę w internecie. Tinder to świetne miejsce na podryw, one odpisują. No słuchajcie, nie chcę, żebyście się potem zorientowali, jakie problemy macie, spotykając się z kobietami z internetu. Dlatego często o tym mówię, że internet to nie jest dobre miejsce do podrywu. Jak pomagałem Sylwii, to mnie zniszczyła psychicznie. No Wojtek, dlatego po prostu ci o tym mówię. Jak ty jej pomagałeś, ona cię nazywała potem psychopatą, budowała w tobie poczucie winy, widziała, że to na ciebie działa, no to wykorzystywała cię jeszcze bardziej. Tak naprawdę, wiecie, no, kobiety potrafią wyczuć, czy mogą wykorzystać faceta. Krzysiek, masz rację, napisała Ania, to ja pomagałam dla chłopaka i zniszczył mnie psychicznie. No właśnie, podobne przecież schematy działają też w drugą stronę, więc jak jesteś kobietą i sobie słuchasz tego męskiego punktu widzenia, to może też wyciągasz tutaj z tego wszystkiego dużo ciekawsze wnioski. Kto wie, oczywiście łapeczkę do góry zostaw, jeśli to, o czym mówię, ci się podoba, jeśli cała ta wiedza jest dla ciebie interesująca. Zostań tutaj na dłużej, posłuchaj tych historii. Wczoraj kolega bardzo ciekawe też historie opowiedział, dwie, także jak nie słuchaliście, zachęcam. No i zrób coś ze sobą. Niedługo wiosna, już właściwie się zaczyna wiosna, po 20 stopni jest. Przyjedź sobie na szkolenie z podrywu, z relacji, naucz się, jak rozmawiać z kobietami, jak na nie wpływać, jak je silnie angażować w znajomości, a zobaczysz, jak szybko zmienisz swoje życie. Pisz do mnie na frywolny@uwodzeniewdzień.pl i podeślij mi swój numer telefonu, powiem Ci dużo więcej na temat tego typu szkoleń, relacji, dowiesz się, jak wpływać na kobiety. Faceci teraz na Filipiny wyjeżdżają, bo tam mniej roszczeniowe kobiety. Słuchaj, no zaraz będą wyjeżdżać, wiesz, do Ameryki Południowej. No, prawda jest taka, że no można oczywiście za granicę wyjechać, tylko sama świadomość tego, co działa na kobiety, już ci dużo daje, tak? Jak ty nie masz tej wiedzy i szukasz dziewczyny w Afryce, no to powodzenia, no. Znajdziesz pewnie jakąś tam, która poleci na ciebie poprzez twój kolor skóry. Natomiast jak tam dojdzie do jakichś problemów w relacji, dalej potrzebujesz tej wiedzy, która potrafi właściwie ustawić emocje kobiety.
Wojtek, każdą kobietę da się na nowo zaangażować, jeśli wykorzystamy odpowiednie strategie, metody, także Wojtek, da się to zrobić. Oczywiście w tym temacie warto też jest do mnie napisać, odezwać się na mojego maila, pomagam w tego typu sytuacjach. Piszcie na frywolny@uwodzeniewdzień.pl i wtedy dowiesz się o wiele więcej na ten temat. Polecam wykorzystać też tą wiedzę w praktyce, zgłosić się do mnie. Wiecie, ta wiedza bardzo często zmienia podejście do kobiet, do relacji i jeśli ty rozumiesz te mechanizmy, jesteś w stanie osiągać o wiele większe sukcesy z kobietami. Ale tak jak mówię, wiecie, zamiast robić wszystko po swojemu, jak ci nie wychodzi, może skorzystaj z moich materiałów, z mojej wiedzy. Będziesz o wiele lepiej to wszystko rozumiał, pojawi się większa pewność siebie, wyższe poczucie wartości, kobiety będą się bardziej angażować, będą się bardziej o ciebie starać, zaczną o wiele bardziej inwestować w relacje, w znajomości. Wyciągnijcie sobie z tego wnioski. Wiesz, czasami brak odpowiedniej wiedzy powoduje, że popełniasz błędy krok po kroku, że nie potrafisz odpowiednio wpływać na kobiety, że nie potrafisz odpowiednio zadziałać na konkretną dziewczynę. Dlaczego? No bo wiecie, często jako mężczyzna musisz zrozumieć, że do sukcesu z kobietami prowadzą odpowiednie typy zachowań i odpowiednie podejście. Jeśli ty tego nie potrafisz zrobić, nie potrafisz odpowiednio ukierunkować swoich decyzji przy kobiecie, zachowań, to one też nie będą się angażować w sposób, który będzie dla ciebie odpowiedni. No, popełniasz ciągle te same błędy, może zwracasz się do niej w sposób, który ją odrzuca od ciebie i ty nawet sobie z tego sprawy nie zdajesz. Wiecie, no to wiele razy mam takie historie na konsultacjach. Gość tak mówił do dziewczyny, że ona przestała z nim pisać, odzywać się do niego, bo sobie nie zdawał sprawy z tego, że takie błędy popełnia. Więc może trzeba to skorygować, może muszę przejrzeć twoje relacje, sprawdzić, gdzie ty błędy popełniasz. Zwróć się do mnie, pomogę ci w tym krok po kroku. Pisz do mnie na frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Podeślij mi tutaj swój numer telefonu, pogadamy, nauczysz się, jak naprawić swój związek, swoją relację, jak odzyskać dziewczynę. Albo przyjdź na moje szkolenie, naucz się podrywu, zacznij poznawać piękne dziewczyny, przestaniesz mieć jakiekolwiek problemy w relacjach i myślę, że będziesz zadowolony.
No, oczywiście, jeśli kobieta cię na litość bierze, że jest taka biedna i po rozstaniach, czy tam w życiu jej nie wychodzi, ma takie smutne oczka, przytula się. Tak jak często powtarzam, to jest też manipulacja. To wcale nie oznacza, że ona musi być dobrą kobietą. Wręcz mam wiele konsultacji, gdzie kobiety po prostu w ten sposób po przejściach wykorzystały facetów, a potem ich zostawiły, opuściły, wiecie. Trzeba czasami zrozumieć, że kobieta, która wydaje się ciepła, nie musi taka być, że to może być jej gra na początku. Wyciągnij sobie z tego wnioski. Oczywiście, jeśli masz kolegę, który cierpi w relacji, w związku, pokaż mu tego live'a, niech kolega lepiej to wszystko zrozumie. I oczywiście, no, polecam moje wszystkie pełne materiały, pakiet 17 kursów, 70% taniej do jutra do północy. Pobierz sobie, naprawdę warto, świetna wiedza, która działa na kobiety. Promocja.uwodzeniewdzień.pl. Wejdź w tego linka, a zobaczysz, jak kobiety zaczną na ciebie o wiele bardziej zwracać uwagę. Taki mały tip, często pytacie, gdzie dziewczyny poznawać. Ja bym sobie pojechał na twoje miejscu do takiego małego miasteczka, gdzie dziewczyna pracuje sama w jakimś sklepie, gdzie jest mały ruch i w takie kobiety się bardziej nudzą. Wsiądź sobie na rower, jak teraz masz czas, przejedź się. Zauważysz różnicę, tak? Niekoniecznie w jakimś dużym mieście czasami warto jest w centrum poznawać te kobiety, niemniej jednak kobiety z małych miejscowości mogą się okazać o wiele lepszymi partnerkami na dłuższą relację. I Wojtek, ty nie masz przekonywać kobiety do siebie, ona musi poczuć, że chce z tobą być. I taki efekt można uzyskać, stosując tą wiedzę, o której mówię. Słyszymy się potem, do zobaczenia.